Tuż po nowym roku w Zgorzelcu ruszą kolejne inwestycje. Miasto nadal inwestuje w drogi. Tym razem na osiedlach i w centrum.
Końcówka roku jest bardzo pracowita dla Wydziału Inwestycji. Mamy rozstrzygnięte przetargi na najważniejszy przetarg, na najważniejszą przebudowę, czyli ulicę Daszyńskiego, rondo przy ulicy Kościuszki i Piłsudskiego aż do mostu Jana Pawła II. To jest ostatni etap takiej rewitalizacji centrum miasta, poza podwórkami, bo te mamy nadzieję, że będziemy jeszcze w przyszłości rewitalizować i dostaniemy na to pieniądze. Natomiast z dróg to jest ta ostatnia część, to środki pochodzące z budżetu Rządowy Fundusz Dróg. Będzie kompletna przebudowa ulicy Daszyńskiego, tak jak mówię, tej pineski na rondzie. Od razu uspokajam kierowców, że nie będziemy budowali jakiegoś dużego, wymyślnego ronda, tylko będziemy chcieli dalej zachować pineskę, ale taką już bardziej docelową i ładniejszą. I ulicę Piłsudskiego przebudujemy tak do granicy. Będziemy, bo jesteśmy już po przetargach, będziemy realizować inwestycje na ulicy Tuwima i Karłowicza, będziemy wymieniać tam nawierzchnię dróg. No, te drogi też już wymagają remontu, bo one są w bardzo złym stanie, obsługują duże osiedle.
Ulica Tuwima będzie kosztowała 575 tysięcy złotych. Rządowa dotacja to 364 tysiące złotych. Reszta pochodzić będzie z budżetu miasta. Modernizacja obejmie remont zatoki postojowej, remont nawierzchni jezdni wraz z wymianą krawężników, odtworzeniem progów zwalniających oraz ścieżki z kostki granitowej, a także remont nawierzchni drogi wewnętrznej wraz z placem manewrowym i dojściami do budynków. Z kolei inwestycja w centrum pochłonie niemal 8 milionów złotych. Miasto pozyskało na tę inwestycję blisko 4 miliony 200 tysięcy złotych dofinansowania z Rządowego Funduszu Remontów Dróg. Resztę dołoży z budżetu. Oprócz kompleksowej przebudowy dróg obejmującej budowę kanalizacji deszczowej i odwodnienia oraz roboty teletechniczne, zmodernizowane zostanie także w tym miejscu oświetlenie drogowe. Będą stojaki na rowery, ławeczki, kosze na śmieci. Na ulicy Piłsudskiego wydzielona będzie dwukierunkowa ścieżka rowerowa oraz miejsca do parkowania równoległego. To tyle na 2022 rok, ale przygotowania do kolejnych inwestycji już trwają.
Zostało dużo. My już w tej chwili jesteśmy, tak jak mówiłem, po przetargach na tą główną drogę tutaj w centrum miasta, natomiast jedną rzecz mamy niejako w liście potrzeb odhaczoną, natomiast zaczynamy myśleć o projektach przede wszystkim ulicy Warszawskiej, bo chcemy ją zaprojektować od ronda na ulicy Bohaterów Getta do ronda przyszłego, mam nadzieję, przy ulicy Domańskiego.
Miasto wciąż inwestuje w drogi, ale wciąż wiele z nich wymaga naprawy.